Choinka, prezenty i wspólnie spędzony z najbliższymi czas, ale się rozmarzyłam, a tymczasem w te święta, również na posterunku, kolejarze, kolej, no i oczywiście my, Kolej TV. Witam serdecznie, Dagmara Kowalska, zapraszam do oglądania naszego świątecznego odcinka.
Zobaczymy, jak do zimy i świąt przygotowały się niektóre kolejowe spółki i wybierzemy się w podróż do Wielkopolski.
Przed nami najmilsze święta w roku, Boże Narodzenie, a to oznacza gorący czas podróży. W swoich świąteczno-noworocznych planach podróżnych uwzględnijcie kolej. Kolej i kolejarze pracują 24 godziny na dobę.
Kiedy jedziemy pociągiem i wyglądamy przez okno, czasami widać różne rzadko spotykane pojazdy stojące na kolejowym zapleczu. Wiele z tych urządzeń jest niezbędnych do sprawnego funkcjonowania transportu kolejowego. To m.in. pociągi ratownicze, dźwigi i sprzęt służący do usuwania skutków różnych zdarzeń. Zawsze przy nim czuwają ekipy gotowe do wyjazdu. Część pracowników pełni dyżury domowe i może przybyć na wezwanie telefoniczne.
Dotyczy to pracowników branży inżynierii ruchu, branży drogowej i branży automatyki, czyli pracowników pogotowi drogowych, automatyki i pogotowia technicznego. Wszyscy oni są gotowi, na bieżąco prowadzą eksploatację linii i są gotowi do usuwania wszystkich usterek, jakie mogą zaistnieć w infrastrukturze kolejowej.
Jeśli myślimy o śnieżnej zimie, warto też nie zapominać o utrudnieniach, jakie śnieg i mróz powodują w transporcie. PKP Polskie Linie Kolejowe SA posiadają różny sprzęt do odśnieżania i udrażniania szlaków kolejowych, który jest cały czas w gotowości do użycia.
Na terenie Zakładu Linii Kolejowych w Warszawie zatrudnionych jest w ciągu zmiany roboczej około 500 osób branży inżynierii ruchu, branży automatyki drogowej. Wszyscy oni pracują w systemie zmianowym 24 godziny na dobę i takie zatrudnienie będzie miało miejsce również w okresie nadchodzących świąt Bożego Narodzenia.
Zawsze bez względu na porę roku i dnia na stanowiskach są ludzie odpowiedzialni za ruch pociągów. Będą także pracowali w Wigilię i święta.
No bardzo trudno jest się zebrać, niewątpliwie, gdy w domu pachną różne rzeczy. No ciężko jest wtedy wyjść.
Często spędzam właśnie te święta w gronie koleżanek i kolegów. No w tym roku Wigilię spędzę tu w pracy.
Święta parę razy już pracowałam, bo 30 lat na kolei pracuję.
Dzieci będą czekały do 20, aż wrócę i będzie kolacja uroczysta.
Przynosimy to, co mamy z domu i jest tak bardzo uroczyście wtedy.
Służby świąteczne wyglądają rzeczywiście inaczej. Rodzina dzwoni, pyta, czy wszystko jest w porządku, czy terminowo wrócimy do domu, czy zasiądziemy o tej umówionej godzinie przy stole.
Tu mamy gniazdko, że można podłączyć, będą świeciły lampki. No, z reguły takie rzeczy się robi.
Jeżeli nic się nie dzieje, to jest spokojnie, ale jest trochę oczywiście dodatkowych pociągów.
Wszystkim kolejarzom życzymy spokojnych, miłych i wesołych świąt.
Przedświąteczne dni to dla kolejarzy czas wytężonej pracy. Każdy z nas chce dojechać do celu bezpiecznie, szybko, w czystych i ciepłych wagonach i żeby tym wymaganiom sprostać, spółki kolejowe muszą się przygotować dużo wcześniej.
PKP Intercity rozpoczęło przygotowania do nadchodzącej zimy już na początku roku. Zakontraktowano naprawę ponad 1000 wagonów. Ponad 800 z tej liczby już jeździ po torach. Dzięki temu przewoźnik ma do dyspozycji 20% rezerwę wagonów pasażerskich. Remontowano także lokomotywy. Przed zimą wprowadzono zmiany organizacyjne. Część lokomotyw rozlokowano w różnych punktach sieci kolejowej. Dzięki temu będą mogły szybciej przejąć prowadzenie pociągów w przypadku awarii.
Również współpracujemy w tym zakresie z innymi przewoźnikami, czy też z PKP Cargo, od którego również pożyczamy lokomotywy, jeżeli zachodzi taka potrzeba.
W okresie świąteczno-noworocznym, a więc obejmującym okres przedświąteczny, Boże Narodzenie, Sylwestra, Nowy Rok, aż po Trzech Króli, pasażerowie będą mogli korzystać z 26 dodatkowych pociągów. Wyjadą one m.in. ze Szczecina, Gdańska, Warszawy czy Krakowa do miejscowości wypoczynkowych w górach, takich jak na przykład Krynica, Zakopane czy Wisła. Warto więc zaplanować podróż wcześniej, tak aby uniknąć tłoku bezpośrednio przed świętami i podczas powrotów.
Zachęcam wszystkich pasażerów do zakupu biletu przez internet. Dzięki temu nie musimy czekać długo w kolejkach. Możemy to zrobić nie wychodząc z domu, a później tylko dojechać na dworzec i wsiąść do pociągu.
Szczegóły rozkładu jazdy, promocji i ofert specjalnych można znaleźć na stronie www.intercity.pl.
Ostatnio odwiedziliśmy Małopolskę, dziś wybieramy się do Wielkopolski. Tam również prowadzone są modernizacje linii kolejowych.
Po półrocznej przerwie ruszyły pociągi z Poznania do Wągrowca. Zmodernizowano 50 km torów, przebudowano istniejące i zbudowano nowe perony, a na skrzyżowaniach zainstalowano nowoczesne zabezpieczenia. Efektem prac jest podniesienie prędkości jazdy pociągów do 120 km na godzinę. Najważniejsze dla pasażerów jest jednak skrócenie czasu jazdy. W nowym rozkładzie jazdy 11 par pociągów na trasie Poznań-Wągrowiec jedzie krócej średnio o 21 minut. Po wykonaniu całego zakresu prac podróż skróci się o 30 minut.
Przewrotnie można powiedzieć, że z tak zwanej drewnianej kolei przekształciliśmy tę linię w linię życia, ponieważ umożliwi ona dojazd do pracy i do szkół bardzo wielu osobom.
Pasażerów z Poznania do Wągrowca od nowego rozkładu jazdy wożą Koleje Wielkopolskie. Modernizacja linii trwała tylko pół roku i kosztowała ponad 153 miliony złotych. Była finansowana z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Funduszu Kolejowego i przez PKP Polskie Linie Kolejowe S.A.
Przed nami skrót informacji, a w nim powiemy o niemieckich i czeskich wagonach dla PKP Intercity.
Mimo że marszałkowie mający udział w przewozach regionalnych deklarują chęć podziału spółki na niezależne podmioty, to nie w każdym województwie mógłby zostać powołany nowy przewoźnik należący tylko do jednego samorządu. Marszałkowie z mniejszych województw wciąż rozważają inne rozwiązania, na przykład współpracę w ramach kilku samorządów. Opłata dworcowa powinna zostać wprowadzona w życie do końca przyszłego roku, od momentu wejścia w życie rozkładu jazdy w grudniu 2012 roku. Takie zamiary ma PKP SA. Zarządca dworców negocjuje wprowadzenie opłaty z PKP Intercity i przewozami regionalnymi. PKP Intercity planuje wynająć na czas Euro 2012 dodatkowe wagony od kolei niemieckich i czeskich. Około 100 wagonów miałoby wozić kibiców na trasach z Niemiec i Czech. Przewoźnik zwiększa liczbę własnych wagonów. W tym roku zawarł umowy na naprawę 955, z tego około 800 jest już po remoncie. Wrocław zyskał nowy przystanek kolejowy Wrocław Stadion. Stanowi on część tzw. zintegrowanego węzła przesiadkowego, zbudowanego z myślą o obsłudze uczestników imprez na stadionie przygotowanym na Euro 2012 oraz osiedli Pilczyce i Maślic. Przystanek zlokalizowany jest na linii kolejowej z Wrocławia Głównego do Zielonej Góry, pomiędzy stacjami Wrocław Kuźniki i Wrocław Pracze. Żelbetowa konstrukcja obiektu posiada dwie kondygnacje. Na górnej jest przystanek tramwajowy, na dolnej przystanek kolejowy. Przystanki są połączone schodami i dwoma windami. Nowy przystanek może obsłużyć nawet 9000 pasażerów w ciągu godziny. Województwo łódzkie zyskało nowy pociąg zmodernizowany w ramach projektu z Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2007-2013. Skład jest wzbogacony o nowoczesne rozwiązania i pomalowany w barwy województwa łódzkiego. Przestrzeń pasażerska jest klimatyzowana, są ergonomiczne fotele, ekologiczne toalety i rolety w oknach. W pociągu zainstalowano także monitory LCD i gniazda elektryczne, do których można podłączyć np. laptopa. Cztery kolejne pojazdy dla Urzędu Marszałkowskiego modernizuje nowosądecki Newag.
Przed nami święta, a zatem wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, gwiazdkowych prezentów rewelacyjnych, najlepiej kolejowych. No i wszystkiego, wszystkiego, co sobie zamarzycie, a my widzimy się jeszcze w tym roku raz. Do zobaczenia, wesołych świąt.